No w ogóle się nie kapłam, że mnie zmieniłeś z very easy na hard. A chyba nie szło zmienić na ten, nie? Na insane. Tam nie. Gdzie są piloty moje? Tu. No, proszę pana. Proszę się załączyć. Aha! Boże. Edyta jest głupia po prostu. Muszę do prądu to wsadzić. My to wyłączamy z prądu, bo jak by tylko śmignął prąd, jakby tylko pyk pyk zrobiło coś w nocy, nie? I to by się całą noc świeciło, to by rachunek za prąd był <laughs> zacny. Nie jeden z was by tyle za wypłatę chciał dostać, nie? Więc trzeba bardzo uważać. Bo po prostu z prądu wyciągamy wtyczki. Sorry, że tak cyckam, nie? Ale od razu lepiej na gardełku. Czekajcie, to sobie jeszcze też włączę w razie co. I potrzebuję górę. Karty sobie już powsadzałam wczoraj. Więc tak naprawdę... Włączyłeś tego kompa! Więc tak naprawdę tylko odpalać live'a i zaczynać. Może trzeba ten telewizor włączyć. Który to jest? Co to jest? Samsung chyba? O, Samsung. Trzy piloty. Hisense, Samsung. Hisense, Samsung i coś jeszcze było. Ja włączę się. Dobra. I tak wygląda mój dzionek nagrywek. Trzeba wszystko powłączać. Z tyłu sobie zaraz slajda wrzucę. Aha, tableta wyniosłam, żeby się, wiecie, ładował, bo tam jest wyłączony prąd totalnie. A ja chciałam, żeby on był fajny, naładowany. Przemka Królestwo.
Tu mam ważne informacje, możesz pokazać.
To jest, ty umiesz tam poczytać się? No to jest takie małe. Ja wiecie, jak to mam duże. Ja nie lubię wytężać wzroku, więc ja sobie ułatwiam żyćko. <laughs> Wszystko wielkie. Nie wiem, czy widzieliście mój kursor myszki. Wielki. Ale i tak jest połowę mniejszy. Albo nawet 1/3 z tego, co wcześniej. Bo jest też większy monitor, nie? No to ja też nie będę przesadzać z tą myszką. A zaczęło się to od tego, że ja gram w League of Legends z Hanią, Pawłem, Przemkiem. To ja nigdy nie widziałam wśród tych wszystkich minionków pierońskich, gdzie jest kursor, nie? I się denerwowałam. No i sobie zwiększyłam kursor i się problem zmniejszył, że tak powiem. <clears throat> Bo dalej trochę nie widziałam. <laughs> Nie wyeliminowałam, ale był mniejszy ten problem. Czy to sięgnie? Na styk, ale sięgnęło.
Dobra. Odpalamy. Mam nowy stolik, nie wiem, czy widzicie. <laughs> Mam szkatułkę z bardzo ważną rzeczą, jaką jest dystansomierz. Bo niektórzy nie mają, nie? I trzeba im pokazać, mierząc, że nie mają po prostu dystansu do siebie momentami. Przemek! Ustaw no mi ostrość na przodzie, na froncie. Is. Ale te światła z tyłu zmieniać. Gdzie to jest? To jest. Dobra, jeszcze nie zmieniam, bo jeszcze nie wiem, co będę nagrywać pierwsze. Zaraz się dowiem. Hisense, a ja LG-kiem. Bo próbuję włączyć.
Super. Kocham to, jak każesz mi coś ustawić, po czym uciekasz z miejsca zdarzenia.
A możesz nawet mnie znaleźć ostrość. Jeszcze twarz mi zrób.
<laughs> To ci mogę zrobić, Edyta.
Nie wiem, tak ustaw, żeby było dobrze. Zrób tak, żeby było dobrze.
Może być jaśniejsza czy ciemniejsza?
Wolę być jaśniejsza, jak już mam wybierać. Jak już mam sobie wybrać, to wolę być jaśniejsza. What? Ej. Hisense? Samsung? Aha, to LG. Możesz wziąć sobie pilot, bo tam dałeś ten LG, nie?
Mhm.
No to tu jest w tym koszyczku na samej górze. Teraz tak, input. O, to chyba jest pierwsza. Bóg zapłać. Co jeszcze? Tak łazisz. I... <gasps> Ja tu miałam ustawione.
Do czego? Nie potrzebujesz tego, Edyta.
Ty mi mówił, jakiej ja kamery nie potrzebuję. Jak ja macham rękami, chcę, żeby to było widać.
To nie ma ostrości, gościu. <clears throat> Machaniu rąk. <laughs> Po co jest ta skrzynka tutaj, Edyta?
Po co? Zaraz zobaczysz.
Tam jest mój skarb, sięgnę po niego, jak będzie tylko potrzeba.
Dobra, gotowa? Mogę już działać sobie.
Ja chyba jest git.
Kulki, zobacz kulkę.
Ja jej to specjalnie tam położyłam, nie? Ja jej to tam specjalnie położyłam. Ja mówię, a pewnie tam wlezie. I wlazła. Ja wiem, że ty tam lubisz, myszeczko kochana. No pewnie, że ty tam lubisz. No jasne, że lubisz tam sobie siedzieć w tym. Taką budę masz. Musimy drugi wigman, Przemek, kupić. Do studio kulce, bo ona lubi być w budzie takiej ala. Takiej budzie. Dobra, nie zagadywać mi, idę robić live'a. Co tam? Słoneczko kochane. O, teraz. Tak wygląda, jak nagrywam od mojej perspektywy. Tu są widzowie. Widać Efię, Ewerkę, Ewelinę i Magdalenę, jak coś. Podglądy. Tylko trzy, bo nie potrzebuję więcej. No. Tu schowany Stream Deck i myszka. Tego normalnie tu nie ma. Tu schowany telefon. No i tak to się wszystko prezentuje. Będziecie mieć widzowie na vlogu. O, serduszka. Elegancko. Możecie wysłać więcej, to się pojawicie. Na vlogu się pojawicie, a ja was tutaj bardziej, że tak powiem, pokażę. Przemek! Ja to nagrywam. Jak coś. Proszę bardzo, mamy żabę, Marikę. Nie wszyscy mogą pisać, jak oglądają live'a. Wiadomo, wiadomo, wiadomo. Dobra. Cisnę na kawę i wrócę. Wrócę za, nie wiem, za pół godziny, 40 minut myślę. Ale jeszcze muszę dojść. No, jakoś tak. Zostawię live'a odpalonego. Tak, i po prostu miejcie głos włączony. Jak się pojawi, to się odpali muza. Łot, Przemysław.
Krystek ci mówi ciekawostkę, nagraj, nagraj.
Czekaj.
Ja mówię ciekawostkę czy ty?
Ty mówisz ciekawostkę.
Mów ciekawostkę.
No mówię taką ciekawostkę, że u nas jest w nocy minus 17.
Minus 17?
Minus 17. I ja się jakoś dzisiaj tak, a teraz jest minus 10 i ja się jakoś tak mega śpieszyłem się, bo Takos mnie gonił na spacer, zestresowałem się, że już on musi już, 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 żeby nie narobił.
No.
I ja ten balkon zostawiłem otwarty na cały i wyszedłem.
O nie.
Ja przychodzę do chaty i mówię, co tu tak zimno?
Normalnie jest chyba z 20 chyba 3 stopni spadło na 18 w domu, nie?
Jezus.
Ej, proszę ten, w trzech słowach o nowym pokecie.
Trzy słowa? Mam widzów na tym, więc chcę takich słów użyć, które się nie nadają.
Czyli mam... I Krystek kup sobie.
O. Krystek, kup sobie.
No dobrze. Elegancko.
Bardzo fajny. Bardzo, bardzo, bardzo sprawnie się nagrywa.
Umiesz liczyć, Krystek?
Ej, serio, Przemek? Tyle kabli. Widzicie, one są wszystkie poklejone.
10 kabli.
To są kable, które płyną od headseta Edyty aż do odbiornika, aż do nadajnika.
Patrz, jak to teraz sobie wygląda.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Widzowie, wy to na vlogu zobaczycie, wspierający.
Te wszystkie kable mają problem, że się kruszą, one się po prostu kruszą po pewnym czasie.
10 kabli, Przemek, no. O co chodzi, nie?
Każdy z nich jest pokruszony. Poklejony, pokruszony.
Ale dziwnie pachnie to.
500 euro w ręce w 10 kablach.
Ile masz euro w ręce?
I teraz pokażę wam, ile to kosztuje. O, już się tiki prawie tak zgrały.
Tak? O, to idę sobie pobierać.
Przemek nam chce pokazać, ile to kosztuje.
Czarny kabel kosztuje tyle.
Mhm. Czarny kabel kosztuje 58 euro, no.
A biały kabel kosztuje...
No, to masz.
Beżowy.
Beżowy.
Porażka po prostu Sennheiser powinien dostać pozew od kula, kurde. <laughs>
Jeszcze nazbieram z 10 i im tam wyślę. <laughs> Gdzie jest sam kabel?
Prawie kabel, no.
Ja chcę sam kabel, a nie...
Dobra, Przemek, nie ma czasu. Zbieraj się, ja idę, widzą tutaj też się zbierać. Na kawsko idziemy. Widzowie, sorry, że wam tego... No pokoż.
Popatrz, popatrz, Edyta.
Pokoż.
Biały kosztuje tyle, a czarny kosztuje tyle.
To nie jest biały, on jest beżowy.
No beżowy. Więc teraz zróbmy kalkulator.
Ale idź tyle za kable, chłop.
No Przemek, szybko.
5 razy 58 to 290 euro. 5 razy 79 to 395 euro. Plus 280. 675 euro w kablach. 675 euro w kablach, które są spierdolone.
Rozumiecie? 685 euro wydaliśmy na kable, które się non-stop psują z tych headsetów, nie? To jest pokazane na vlogu. Będziecie widzieć wspierający na odcinku, ale mam zaległości, więc nie wiem, kiedy ten odcinek wleci.
Dobra,
To kapniecie się po koszulce. Dobra, kończę. Teneryfa w styczniu. W Polsce się dowiedziałam od Kryska, że miał minus 17, minus 10, a my mamy naprawdę, no 19 chyba, zaraz zobaczymy.
ciepło jest. Ale jest ciepło.
19 stopni. Nie wiem, czy będzie ostrość i czy to będzie widać. Gabi zamyka i idziemy. Ja? Vamos. Say hi to mis espectadores. Cześć!
Say hi i buenas palabras.
<laughs> Sí.
<laughs>
No, entonces nada.
¿Hasta qué hora, Edyta? Które godziny będziesz nagrywała? Hasta qué hora będziesz nagrywała?
A las una. A la una. Idziemy. Pączka ciągnie do Gabriela, nie? Tak ciągnie, że szok. Tam jest restauracja, kawiarnia Fallout. <laughs> My ją tak nazwaliśmy. Mówimy Fallout, to wszyscy wiedzą, o co chodzi. Ona tak wygląda trochę jak w klimacie Fallouta. <laughs> Tam jest zawsze pełno. No, skończyłam dzień nagrywek, moi mili. O, jestem trochę zmęczona, <clears throat> gardło mi boli. Miesiąc miałam przerwę od tej ilości gadania, więc no trochę to moje gardło odczuło. Przemek to już w ogóle biedny, z chorym, bolącym gardłem.
10 minut przypomnij mi, że mam wyłączyć komputer.
Co mówisz?
Za 10 minut przypomnij, że mam wyłączyć komputer.
Pączek już czeka. Bardzo dobrze, Pączuniu, bardzo dobrze. Podjedziesz tu, czy idziemy razem?
Idziemy razem, gościu.
Dobra. To ten kawałek kulka może iść. A gdzie masz auto zaparkowane?
Daleko stąd.
No to dobra, to pójdziemy pieszo z kulką. I to chyba tą bombę de calor Przemek po prostu rozmontował. Ja się na początku serio zastanawiałam, czy to Gabriel robi w kuchni jajka. Ja na początku myślałam, że Gabriel jajka je, nie? W kuchni, że to z tej klimy, te jajka wpada zapach jajek, nie?
Ej, gdzie?
Bo jajka takie mają, nie?
No.
Taki zapach. Fuj, fuj. I mówię, no coś nie gra, jakoś za fest, jakoś za fest. I jak ja wyszłam tu. Jak mi...
Tym?
Tak, nie? Tym smrodem.
Tym?
Ale teraz już nie czuć. To dziwne. Już nie czuć.
No, ponoszone wszystko, to cała woda, nie? Ej, Edyta, chciałem cię poinformować, że jak mi przyjdzie kupić chatę, która ma 200 metrów i samemu ją remontować, to wybij mi to z głowy.
Chciałeś mnie poinformować o czym?
Tu jest 200 metrów i mi się po 50 nie chce. Ale miałem z tego mega radość.
Ale słuchaj, możesz, nie musisz, możesz mieć chatę 200 metrów, ale nie musisz całej od razu robić. Co jakiś czas.
Nie chce mi się.
Ale nie...
Chciałem, doświadczyłem, mam.
Ale a jak ci pomogę?
Nawet jak mi pomożesz.
Bo ty chyba nie wiesz, co to jest remont. Chciałem, doświadczyłem, mam. Dziękuję, spełniłem swoją zachciankę. Mam taką w swojej głowie takie ścianę balonów. Balony są napompowane i w każdym w tym balonie jest taka jedna kartka.
No.
I tak sobie przebijam.
No.
Balon pęka, ta kartka spada, podnoszę.
Potrzymaj kulkę.
O, Przemek, kup sobie wielki lokal, a potem sobie wyremontuj go. <laughs> Więc kartka już jest, odkładam na. I teraz szukam nowego baloniku.
Nie rozumiem, ale co to ma być?
Co?
W jakim sensie to mówisz?
Jak w jakim sensie? No jak mi trafi się na przykład w takim baloniku, że będę miał Przemek, kup sobie chatę 200 metrów i sobie remontuj, to nie, to powiedz, że to głupi pomysł.
A, głupi pomysł, no. Powiem wam tak w tajemnicy, nie? Że Przemek i tak to zrobi.
Nie.
Bo tyle razy, ile raz za każdym pomieszczeniem, jakie wyremontował, powiedział, że to jest ostatni raz i już chciał wszystko wywalać. Ja przyjeżdżam z Polski po miesiącu, dobra, 3 tygodniach, patrzę, łazienka zrobiona i kącik. To jest, ty to masz we krwi, ej. Ty to masz we krwi.
Nie, to już ostatni raz.
Ale za każdym razem mówi, że to jest ostatni raz.
A ja moja czopka, gościu.
A skąd ja mam wiedzieć, gdzie jest twoja czopka? Więc nie zdziwcie się, że on to tak powiedział, a za miesiąc będziecie widzieć vloga, robienie, nie wiem, sypialni na przykład, remontowanie u góry takiej ala antresoli. Więc no tak to jest, ale fajnie w nocy widać. Tamten pokiet tak nie za bardzo ogarniał te sprawy, a ten, kurde, ciemno jak w życiu. A mimo wszystko ładnie widać. Jestem pod wrażeniem. Dobra, idę się zbierać, buty ubierać i ciśniemy do auta. Dziubaski, jestem już w domu. Patrzę z wami na vloga i chyba Przemek też, siedząc tam, gdzie się samemu siedzi, też patrzy na vloga. Zrobię jakąś kolację, jakieś warzywka na patelni, kulce, żarełko zrobimy i lecę montować vloga. 19:30 jest. No, trochę to potrwa. Pomontuję vlogi, zrobię kilka odcinków, damy radę, może to ogarnąć. Poeksportuję to i zaś zaplanuję. Przynajmniej na jutro muszę zaplanować, bo nie wiem, o której skończę te live'y wszystkie. Więc no muszę się zabezpieczyć we vlogi, bo wy potem cierpicie, bo vlogów nie ma, ja cierpię, bo vlogi wpadają nieregularnie. No to i bez odbioru już na dzisiaj. Lecę tu zgrywać pliki i to montować. Jeszcze zrobię kolację, takie warzywka na patelnię z jakimś ziemniaczkiem, bo jakoś tak słabo pojadłam dzisiaj.
Głodna? Jesteś głodna? Jesteś głodna? Robimy jedzonko? Robimy jedzonko, myszko, tak? Robimy jedzonko? Czekajcie, bo nie widzę, co nagrywam. Co? Co się nagrywa? Sufit się nagrywa, nie? Rozumiecie to, że się sufit nagrywa teraz? <gasps> Głodna jesteś? Głodna? Będziemy jeść? Tak? Będziemy jeść? No jasne, no jasne, myszko, no jasne, no jasne, kwiatuniu, no. Sam cukier, nie? Sam cukier. No słoneczko, tak ją brzydko nadepnęłam dzisiaj, bo mi weszła pod... Biedna szłapeczka, no. Weszła mi pod nogi. O. Pa, ziomeczki, pa. Pa. Pa, pa, ziomeczki, pa, pa. Kulka też żegna się. Pa, pa. Pa, ziomeczki, pa. No tak.